ósma trzydzieści na zegarach. Teraz w R M F F M zapraszamy Was na fakty.
Pilne fakty z Brukseli. Dwa, dwie eksplozje na lotnisku Zaventem. To jest pilny fakt agencji Reutera.
Port jest teraz ewakuowany. Belgijskie media informują o rannych.
Nad jednym z budynków na terenie lotniska unosi się dym. Na razie nie wiemy, co się stało, jaka jest przyczyna tej eksplozji, informuje w pilnych informacjach serwis B B C.
W faktach za pół godziny najnowsze informacje w tej sprawie połączymy się z naszym korespondentem.
Za bardzo ekspansywnie zaprojektowany, definicja franczyzy była ogólna, bardzo szczelna i to wywołało protesty handlowców. Tak Henryk Kowalczyk, szef Komitetu Stałego Rady Ministrów, mówił w kontrwywiadzie R M F F M o podatku handlowym.
Zapowiedział, że rząd przedstawi teraz dwie wersje ustawy do konsultacji.
Taka jest deklaracja i tego będziemy pilnować, żeby najpierw zobaczyli handlowcy, a później dopiero ustawa ujrzy światło dzienne.
Ale pokażecie im, rozumiem, dwie wersje tego podatku.
No, pokażemy im takie wersje, żeby można było jeszcze dyskutować. No nie możemy mówić, że to jest wersja ostateczna, bo wtedy to nie są żadne negocjacje ani konsultacje.
Henryk Kowalczyk był gościem Konrada Piaseckiego w kontrwywiadzie R M F F M.
Kilkaset tysięcy artykułów za blisko trzydzieści milionów złotych.
Strażnicy graniczni zatrzymali w Wólce Kosowskiej na Mazowszu piętnastu cudzoziemców, którzy sprzedawali podrobione kosmetyki i ubrania znanych marek.
Wśród zatrzymanych między innymi Ormianie, Bułgarzy, Pakistańczyki, Wietnamczyk.
Radio, muzyka, fakty. R M F F M.
Dwie eksplozje na lotnisku w Brukseli. Więcej informacji u nas w faktach niebawem w R M F F M już o dziewiątej. A my tu tymczasem przeglądamy prasę, przeglądamy internet. Trwa proces w sprawie Amber Gold, to na pewno już wiecie. Wielu ekspertów, komentując sprawę Amber Gold, mówi od dawna zresztą, że nikt nie mógłby działać tak długo i na taką skalę bez jakiegoś cichego przyzwolenia władzy. Tak powiedział wiceminister sprawiedliwości Patryk Jaki.
Bo faktycznie, gdzie są ci, co stali za aferą Amber Gold? Gdzie?
No, wiesz, No, ci, co stali za Amber Gold, to teraz leżą na plaży, na Barbadosie.
Gdzie oni są?
I jest im cieplutko, bo w końcu przytulili osiemset pięćdziesiąt milionów.
Oj, no tak. Jest się czym przykryć.
Możesz brać te najdroższe drinki.
Tak.
Są po prostu bezpieczni, są spokojni. Dokładnie tak jak szefowie innej znanej piramidy finansowej, popularnego zusu.
Tak, tylko tyle, że ci spokojnie sobie siedzą.
To już prawie dziewiąta. W R M F F M pora na fakty. Te mają dla nas Tamara Pawlik i Tomasz Staniszewski. Zapraszamy.
Bruksela znów w centrum uwagi świata.
Dwie eksplozje na lotnisku Zaventem, są ofiary śmiertelne i ranni. Taki komunikat dziesięć minut temu przekazała belgijska policja.
To wszystko dzieje się cztery dni po zatrzymaniu w stolicy Belgii tego, który odpowiadał za listopadowe ataki w Paryżu, Salaha Abdeslama.
Ewakuowane terminale, ludzie w tej chwili nerwowo czekający na pasach lotniska Zaventem. Niepewność, zdenerwowanie i przerażenie w stolicy Unii Europejskiej.
Bruksela na początek, tam kilkanaście minut po ósmej. Dwie eksplozje wstrząsnęły halą odlotów lotniska Zaventem. Wiemy w tej chwili o jedenastu ofiarach i dwudziestu pięciu rannych. Takie są informacje belgijskich mediów.
Do tej pory nieznane były przyczyny tego, co się stało w Brukseli. W faktach z najnowszymi informacjami Marek Gładysz.
Witam.
Marku, co wiemy w tej chwili o wybuchach?
Według świadków doszło do, do wybuchów w hali odlotów koło punktów odpraw tanich linii lotniczych oraz amerykańskich linii lotniczych American Express. Część belgijskich mediów twierdzi, że zawaliła się część dachu hali odlotów. Inne media dodają, że były też wybuchy na pasach startowych. Nad budynkiem unoszą się kłęby dymu, widać ludzi, którzy uciekają. Port lotniczy został zamknięty, nie startują ani nie lądują już żadne samoloty. Nie wiadomo na razie, czy chodzi o zamach terrorystyczny, ale oczywiście media podejrzewają, że może chodzić o atak islamskich ekstremistów, tym bardziej, że kilka dni temu schwytano w Brukseli domniemanego koordynatora paryskich zamachów, ale e, e, mimo że go schwytano, co najmniej dwóch jego wspólników, w tym specjalista od materiałów wybuchowych, jest ciągle poszukiwanych przez policję.
W faktach Marek Gładysz, dziękujemy za relację. Dosłownie przed chwilą udało nam się porozmawiać z panem Tomaszem, który pracuje na lotnisku w Brukseli i tak opisuje to, co dzieje się w tej chwili na miejscu.
W tej chwili wiem, że wszystkie samochody, które wyjechały na lotnisko, do samolotów są zablokowane, całe lotnisko jest zamknięte, także ani nie ma w tej chwili wjazdu na, ter- na terminal, ani, ani wyjazdu. Jednostki Straży Pożarnej, policji, sygnały, no wiadomo, w takich sytuacjach e, wszystkie jednostki jadą w to miejsce.
Teraz w faktach Warszawa i Grzegorz Kwolek.
Witam.
Grzegorzu, kontaktowałeś się z Polskim Ministerstwem Spraw Zagranicznych. Co usłyszałeś?
Polskie służby konsularne sprawdzają, czy wśród osób poszkodowanych w wybuchach na lotnisku w Zaventem nie ma naszych rodaków. Powinien tam właśnie lądować samolot lotu, który wystartował z Warszawy tuż po godzinie siódmej. W tej chwili maszyna lotu została przekierowana w okolice Dortmundu i pewnie tam będzie lądować. Do Zaventem lata też wielu dużych międzynarodowych przewoźników, takich jak British Airways, Lufthansa, K L M, Swiss i Turkish Airlines. Z lotniska korzystają też tani przewoźnicy i linie czarterowe.
Bruksela w tej chwili miasto chaosu, stolica Belgii oraz Unii Europejskiej.
Dość złośliwie jedna z tureckich gazet takich prorządowych napisała: Belgia państwo terroru albo terrorystów.
To jest doktor Wojciech Szewko, ekspert do spraw Bliskiego Wschodu z Narodowego Centrum Studiów Strategicznych. On dodawał...
Mamy w tej chwili kilka komórek terrorystycznych, o których wiadomo, że na sto procent są, na pewno są w Europie. Część z nich być może znajduje się w Brukseli, część być może we Francji, ale o części nie wiadomo nic.
Podkreślał doktor Wojciech Szewko.
On był dziś gościem Dania do Myślenia w R M F Classic, gdzie na gorąco komentował te poranne zamachy w Brukseli.
Raport reporterów R M F F M.
jedenastu poszkodowanych po zderzeniu dwóch tramwajów na warszawskiej Woli. Te informacje przynosi reporter R M F F M Romuald Kłosowski.
Witam.
Romku, co dokładnie stało się na skrzyżowaniu Kasprzaka i Prostej?
Tramwaj linii jedenaście najechał na dziesiątkę. Na szczęście życiu poszkodowanych nic nie zagraża. Kolejne tramwaje stanęły, część kierowana jest już objazdami. Stoją też samochody, zablokowane są dwa pasy ruchu w kierunku centrum i jeden w kierunku Woli. Na miejscu wypadku pracują strażacy i policjanci.
Jeszcze przez godzinę potrwa strajk ostrzegawczy pracowników szpitala w Dąbrowie Górniczej. Oni domagają się trzystu złotych podwyżki.
Pacjenci są przyjmowani jak zwykle, ale na niektórych oddziałach mogą ewentualnie dłużej poczekać na badanie lub konsultacje. Normalnie pracuje S O R.
My nie możemy opuścić szpitalnego oddziału ratunkowego, tam cały czas jest praca. Ja dzisiaj jestem w transporcie, dlatego przyszedłem, ponieważ mam chwilę przerwy. Mogę powiedzieć śmiało, że ratownicy popierają protest, tak samo jak inni pracownicy szpitala.
Czy pani jako pacjentka rozumie taki protest?
Oczywiście, jeszcze gorzej powinni protestować.
Jeśli tylko taka forma protestu nieuciążliwa dla pacjentów, ja to akceptuję. A jeżeli by była bardziej dotkliwa dla pacjentów, to tego nie akceptuję. Zdrowie pierwsze.
Z pracownikami i pacjentami szpitala w Dąbrowie Górniczej rozmawiała Anna Kropaczek.
A oczy świata zwrócone cały czas od ponad czterdziestu minut na Brukselę.
Tam na lotnisku Zaventem doszło do dwóch eksplozji, bardzo głośnych, podkreśla reporterka C N N. Belgijskie media informują o jedenastu ofiarach śmiertelnych. Ponad dwadzieścia osób zostało rannych. Przed wybuchem słychać było strzały i okrzyki po arabsku, podaje agencja Reutera.
Materiały, które już trafiły do sieci, pokazują, jak wygląda to miejsce ataku. Dym unoszący się nad rozerwaną eksplozją konstrukcją ze szkła i metalu lotniska Zaventem. Zobaczcie to już także na R M F dwadzieścia cztery kropka P L, tam i w R M F F M. Najszybciej aktualne fakty.
Radio, muzyka, fakty. R M F F M.
Pogodnego dnia życzy sponsor prognozy pogody, producent drzwi D R E.
No zostawcie ten mikrofon, bo trzaskacie w nim, potem ludziom trzeszczy w radiu.
No, czekaj, bo przyszedł dziennikarz D D Daniel Dyk przyszedł i mi tutaj miota mikrofonem.
Pro...
Małe wiadomości.
P P wcześniej, czyli prognoza pogody. Dziś niestety przed nami deszczowy wtorek, taki lekko paskudny w dodatku w Suwałkach i na Podhalu. Możliwe oprócz opadów deszczu, opady także i śniegu albo śniegu z deszczem. Bla. A na termometrach no też mało wiosennie, bo od trzech stopni w Suwałkach przez sześć siedem w centrum kraju do ośmiu. Tyle zobaczymy we Wrocławiu. Bardzo ładnie będzie w czwartek. O.
Cudownie.
Pogodnego dnia życzy sponsor prognozy pogody, producent drzwi D R E.
P P za nami, przed nami D D.
Ale szkoda, że państwo tego nie widzą, tak się często mówi, jak, jak chyba walka o mikrofony była.
Delikatna, wiesz, no tutaj.
Ja mówię właśnie, że, że trzeszczycie tym mikrofonem i potem ludziom radio pierdzi.
To trzeszczy czy pierdzi?
Dlaczego pytałeś, kiedy jest czwartek?
No właśnie kiedy?
To jest program byle do piątku, chociaż rzeczywiście tak naprawdę to jest program dla większości, myślę, pań byle do środy, bo czwartek, piątek to taki urlop na sprzątanie, nie? Panowie jakoś dziwnie jednak wolą i na pieczenie tak.
Ja, aleś teraz pojechał. Je. Przecież ja myję, u mnie w domu ja myję okna na przykład.
To u wszystkich panów poza Mariuszem byle do piątku. Zapraszam do czternastej. Daniel Dyk, dzień dobry.